Przedsiębiorstwa MŚP z Podkarpacia, szczególnie te położone w gminach graniczących z Ukrainą, stają przed wyzwaniem zwiększenia swojej konkurencyjności przez rozbudowę mocy produkcyjnych, dywersyfikację oferty produktów, usług lub innowacje w procesach produkcyjnych czy usługowych. Ograniczenia finansowe często uniemożliwiają realizację takich projektów, hamując rozwój i ekspansję firmy. Wsparcie rozwoju i konkurencyjności MŚP to program dofinansowania skierowany do MŚP z województwa podkarpackiego, mający na celu wsparcie inwestycji produkcyjnych prowadzących do wzrostu rozwoju i konkurencyjności przedsiębiorstw na rynku regionalnym, krajowym i międzynarodowym. Program skupia się na przedsiębiorstwach z gmin przygranicznych z Ukrainą, promując rozwój obszarów o strategicznym znaczeniu dla regionu. Program oferuje dofinansowanie na zakup maszyn i urządzeń, czyli na przykład modernizację linii produkcyjnych poprzez wprowadzenie nowych technologii, na oprogramowanie, czyli inwestycje w systemy IT wspierające efektywność procesów produkcyjnych, prace budowlane, czyli rozbudowa lub modernizacja infrastruktury umożliwiająca zwiększenie produkcji, usługi doradcze, czyli wsparcie w zakresie zarządzania projektem, innowacji czy ekspansji rynkowej. Projekty powinny wpisywać się w regionalne, inteligentne specjalizacje województwa podkarpackiego, które obejmują kluczowe sektory gospodarki regionalnej, takie jak lotnictwo i kosmonautyka, motoryzacja, ICT, jakość życia i inne. Wskazuje to na zainteresowanie regionu wspieraniem innowacji i projektów, które mają potencjał do przyczynienia się do rozwoju gospodarczego Podkarpacia. Dostępny budżet konkursu to ponad 51 milionów złotych, co świadczy o znacznym zaangażowaniu we wsparcie przedsiębiorczości na terenie tego województwa. Dofinansowanie dostosowane jest do wielkości przedsiębiorstwa, oferując maksymalnie 70% kosztów netto dla mikro i małych przedsiębiorstw, 60% kosztów netto dla średnich przedsiębiorstw. Wartość projektu musi wynosić minimum 100 tysięcy złotych, a maksymalnie 3 miliony złotych netto, co umożliwia realizację szerokiej gamy projektów, od mniejszych inwestycji po większe przedsięwzięcia rozbudowy czy innowacji. Program oferuje przedsiębiorstwom z Podkarpacia unikalną możliwość finansowania inwestycji produkcyjnych, które odpowiadają na współczesne wyzwania rynkowe i wpisują się w strategię rozwoju regionu poprzez regionalne inteligentne specjalizacje. Z dostępnym budżetem konkursu oraz skoncentrowaniem na kluczowych obszarach wsparcia, program ten otwiera drzwi do zwiększenia mocy produkcyjnych, innowacyjności oraz konkurencyjności przedsiębiorstw, przyczyniając się jednocześnie do wzrostu atrakcyjności gospodarczej Podkarpacia.
Daty aktualnych naborów, a także szczegółowe informacje dotyczące konkursu, łącznie z kryteriami, które powinieneś spełnić, znajdziesz na niniejszej stronie. Zachęcam do skorzystania z możliwości, jakie oferuje konkurs FEPK 01.03 Wsparcie rozwoju i konkurencyjności MŚP dla projektów na przygranicznym obszarze. Jeśli masz pytania lub chciałbyś sprawdzić, czy Twój projekt ma szansę na pozyskanie dofinansowania w tym konkursie, zapraszam do umówienia bezpłatnej konsultacji.